Super. Czterech wrogów znasz. Poznaj piątego wroga. Piątym z wrogów podejmowania najbardziej właściwych decyzji. Takich decyzji, które są wartościowe. Takich decyzji, które rozwiązują twój problem. To jest twój wróg. Efekt potwierdzenia. Czym jest efekt potwierdzenia? Jest to tendencja do poszukiwania wyłącznie faktów potwierdzających posiadaną opinię, a nie weryfikowania jej. Tak? Mamy tendencję w sobie, że szukamy kogoś, czegoś, jakichś informacji, które potwierdzą, że moja opinia, moje przekonanie jest właściwe. Poszukujemy tych informacji. Chodzi o to, aby zaprzeczyć swojej opinii, zaprzeczyć swojemu przekonaniu, zaprzeczyć temu, co jest we mnie, co ja uważam, no, tak jak było w poprzednim materiale. No ja uważam, że Passaty są najlepsze. Ja uważam, że Mercedes jest najlepszy. Poszukać innych możliwości. Ja bardzo często słyszę, że ludzie mówią, stare samochody to były takie dobre. Stare samochody przejeżdżały znacznie mniej kilometrów niż obecnie jedne z tych najgorszych nowoczesnych aut. Oczywiście, niektóre były bardzo udanymi egzemplarzami, jak stary Mercedes Beczka, prawda? Wyrobiła się w nas opinia, że stare samochody na podstawie jednego udanego modelu, gdzie praktycznie firma Mercedes zbankrutowała, że to jest najlepsze, najlepsze auta to stare auta. Wyrobiła się opinia i szukamy potwierdzeń. Szukasz informacji, znajdujesz Mercedes, tak? Ten tak zwany beczka, czytasz o nim, tak, to były najlepsze auta. Jedyne niezastąpione. Prawda? A jakieś inne stare samochody gdzieś odeszły w niepamięć i skoncentrowały się, że stare samochody są dobre. Znalazłeś potwierdzenie. Nasze umysły są tak skonstruowane, abyśmy poszukiwali potwierdzeń, stabilizacji, bezpieczeństwa. Tak jesteśmy skonstruowani. Trzeba to zaakceptować. Nasz umysł, nasz mózg jest tak skonstruowany, aby tak funkcjonował, abyś znalazł potwierdzenie i okej, już nie muszę nic z tym robić, mogę sobie posiedzieć, będzie fajnie. Stabilizacji, siedzę wygodnie, jest mi dobrze, nic nie muszę robić. Bezpieczeństwa, nie wali mi się dach nad głową, wilki nie latają za oknem, niedźwiedź mnie zaraz nie zje, jest super. Dążymy do osiągania coraz większego szczęścia. Każdy człowiek dąży do tego, aby być szczęśliwym. Dostrzegamy, zapamiętujemy i zbieramy informacje, które potwierdzają nasze założenia i przekonania. Pamiętasz? Mercedes Beczka? Ignorujemy, zapominamy i nie poszukujemy informacji, które przeczą naszym przekonaniom oraz założeniom. Po prostu nie. Nie będę na to czasu tracił. Wolę spędzić ten czas i oszukać się, że jestem szczęśliwy.
Dobrze? Jeżeli z tym się zgadzasz, zaznacz materiał wideo za zrobiony, obejrzany. Jeżeli tego nie akceptujesz, poszukaj w tym zakresie informacji. Mam nadzieję, że też pobudziłem Twoją ciekawość i zechcesz poszukać trochę więcej informacji, bo to jest bardzo ważne. To jest mega ważne, aby podejmować decyzje wartościowe, właściwe, aby radzić sobie z problemami. Żeby nie tylko siąść sobie wygodnie w fotelu, zrobić i jest dobrze. Nie, tak problemy się nie rozwiązują. Dlatego zaznaczałeś na czerwono, zaznaczałaś na niebiesko i wykreślałaś. Ponieważ te błędy się pojawiały jeszcze wtedy w tobie. Teraz dzięki temu możesz, że już masz tą wiedzę, chociaż taką naprawdę wystarczającą moim zdaniem do tego, aby ten problem rozwiązać. Jeżeli się z tym nie zgadzasz, poszukaj więcej informacji, jednak pamiętaj o czasie. Będę przypominał, czas płynie, trzeba przepracować ten problem, który jest w tobie. Dlatego też ten kurs jest taki, wiesz, sprężony. Naprawdę. Zrobiłem to najkrócej, jak to tylko było możliwe. W pierwszej kolejności jest udostępniony P D F. Możesz pierwszy problem rozwiązać mega szybko. Później trochę materiału wideo i zdobywasz już taką, takie narzędzie, gdzie wszystkie problemy będziesz rozwiązywać już na głębszym i lepszym poziomie. Po prostu nie będą cię zjadały. Stres przestanie cię zjadać. Super, oznacz materiał wideo za zrobiony i przechodzimy do następnego materiału.